Nie.
Ej, no lecą do nas! Uciekaj, ej, ej! Ale stresować, no zniszczę na łóżko!
No i nie mamy łóżka.
Nie! Pomóż! Refazja, co? Co on czaruje? Nie stawiajcie oporu, o!
Pry.
Zabił mnie!
Jak cię zabił? A! Zbejtowałem go! Ale ich rozkurwimy teraz. Siema widownio, dziś gramy Minecraft Bedwars, tylko we dwóch.
We dwóch, bo oni grają w Fortnite'a.
Tak, niestety nasi koledzy przeszli teraz grę na Fortnite.
No.
Więc jest nas tylko dwóch.
Dajcie suba od razu, lajka.
Bedwars.
A my idziemy robić odcinek dla was.
My idziemy. Tak. Kurwa, spadłem do pucharu.
Walić, gramy. Kupiłem szkło! Straciłem żelazo całe. Dobra, buduję szkłem łóżko.
Kurwa, ma...
Nie, niszczy nasze szkło!
Dobra. Oj, to będzie zacięty pojedynek. Coś czuję.
No, też tak myślę. Bo my jesteśmy na podobnym poziomie chyba. Znaczy my są lepsi, nie?
Zresztą to wiadomo. Od każdego. Kurwa, spadłem.
Halo, pomocy tylu! To rzeczywiście jesteśmy lepsi.
Takiego się krztuszę.
Biegną do nas, ej!
Widzę.
Pomóż! Refazja, co? Co on czaruje? Wypycham go, nie ma go.
Wypchnąłem go.
Kamil, Kamil, Kamil! Stracili łóżko!
Wypchnąłem go. Wypchnąłem go.
Nie, ja to pierdzielę z tą to grać. <laughs> Teraz zacznij już następną.
Czekaj. Okej. Możemy grać. <coughs> Pa. Podjazd. Podjazd. Podjazd.
Co ty
No mieliśmy zacząć następną, tak?
Ja pier...
Robię grzyba.
Dobra, jak teraz przegramy, to się nie nadajemy do niczego i tyle.
Nie no, jak z grzybem przegramy, to ja nie wiem.
Gdzie tu się raszuje? Gdzie?
Biali nas zaszyją, idź na diaksę.
Ale już są u nas! Niszczy, niszczy! Nie, nie zniszczy! Nie, nadajemy się do tego. Jak tu się raszuje na tych mapach? Nie, zacznij już następną. Zacznij następną.
Czekaj, ja się po prostu muszę skupić.
Weź ty się buduj, róbmy zamianę. Zawsze ja się buduję.
Co? Co ty gadasz na mój temat?
No a nie? Zawsze ja się buduję.
O, faktycznie zapomniałem.
Teraz ja będę tym budowniczym, co znaczy zniszczyć. Nie wiem, ty zawsze niszczysz.
Nie, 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 ja niszczę łóżko przecież.
Bo co, bo nabijasz na kokscraft, chłopie.
Tak.
Niszczone łóżka?
Dobra, zabiłem go.
No i czemu ty spadłeś?
Zabiłem chmurka YouTube.
I to ja zniszczę łóżko, to ja zniszczę łóżko.
Nie, masz go zostawić.
Zniszczyłem, S.
No.
Wal się.
No, to zabijemy. Kurwa, to nie ten dzień.
<laughs> Też tak myślę. Jutro będzie ten dzień.
Już wiem, co będę chciał na święta pod choinkę. Kurwa, umiejętność.
Ile jeszcze?
No już prawie. Do góry możesz trzeba i wyskoczyć. Dobra, skacz, skacz. No postawiłeś mi!
Jest tu, jest tu!
Postawiłeś mi blok jest.
<laughs> Ja. Ej, no lecą do nas!
No i...
Co to jest? Co to jest? Ja chcę umiejętności dostać pod choinkę, nie?
On jest... Chodź, szybko, po prostu rozwalimy mu łóżko i tyle.
Nie, ja idę do nich. Bez bloku, bez niczego, idę.
Dobra, ty niszczysz? Ja go zajmuję.
No i cudownie. Nie widzi nas. No, pięknie. Idziemy dalej, bez bloku, dawaj.
Dobra, chodźmy.
Dobrze, niszcz to.
Ja niszczę.
Pomagam. Dawaj, zbiję go. Poddał się. Porobiliśmy go.
Ty, bo jesteśmy zajebiści.
Ej, patrz, lepiej nam idzie, jak tak raszują bez niczego. Teraz kupię rzecz, zabrałeś mi wszystko, ja nic.
Mikołaj. Okej, masz pół.
Ja nawet na seta nie mam.
Mikołaj nas wysłuchał. O!
Leci coś. Kamil, dasz sobie rady?
Spokojnie.
Uciekaj, ej, ej!
<laughs> Chyba żyję, żyję.
Ej, dawaj, lecimy dalej. Jak spadnę po skosie, to będzie problem, ale może nie spadnę. No to dawaj.
O hej, chodźcie za mną, pokażę wam coś. Wejdźcie, wejdźcie, zapraszam. Mam dla was pewną ofertę. W tym momencie zostawiacie suba i łapkę. Ok? I dostaniecie prezent. Tak, dokładnie. Prezent. Już? Okej. Zgadnijcie, co będzie prezentem. Życzenia świąteczne od samego Keka. Nie wiecie, kim jest Kek? Nieważne, on jest bardzo ważny, po prostu. Tyle się liczy. Czekajcie, dzwonię do niego. Halo?
Co tam?
Możesz życzyć naszym widzom wesołych świąt, Keku?
Siemka, ze względu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok, chciałbym Wam życzyć wszystkim wesołych świąt, no i wszystkiego najlepszego na Nowy Rok.
Dziękujemy Kekowi za te jakie piękne oraz opóźnione życzenia. No, dobra, powracamy do filmu.
Jak ja się buduję? Jakoś lawo jakoś!
Było dobrze.
<laughs> Nie umiem ani się budować!
Tak go porobię na mózg.
No, ty.
Co jest? Porobię mnie na mózg?
No co to jest? Przecież się starałem! <laughs>
A mówi Siri, że wystarczy się postarać. A tu jednak nie.
Jednak nie. Starałem się, a on i tak mnie wypchnął w bok.
Chodź po moją odkyta.
No bo oczywiście taki wąski ten most jest. Zaraz zrobię tak szeroki most, że nie spadnę. Chyba. Dawaj go, Kamil!
Jest! Idzie obsydian.
Chodziło się tak drze, jeszcze nie, drę, a jeszcze nikt tu nie przyszedł.
On się kampi. U nas, u sąsiada. Idzie do nas, idzie do nas. Od prawej, od prawej, od prawego skrzydła od nas idzie.
Prawej?
Robi TNT jump.
Jest tu!
No nie robi.
Co jest? Co jest? Jak on jest taki dobry?
Zginął.
<laughs>
Wyszedł! Aż wyszedł z serwera.
Amator.
Tak się wkurzył. Tak się zdenerwował.
Ja tak też zaraz zrobię, jak się zdenerwuję.
O, obaj weszli.
No nie wiem, coś spadłem. Nie, nie spadłem. Nie.
Pieprz. Jak zupa.
Żyję.
O, brawo.
Ja się wypieprzam na prostym. Nie chcę, nie gram, nie chcę. Idę spać. Zaś spadłem.
Czekaj, nie! Zostań jeszcze.
Zaś spadłem.
Musimy to wygrać. Jest prawie koniec. Dobra.
Czerwoni? To idę do nich.
Dobra, to ty się skup na czerwonych. A ja sobie spadnę do młyna.
Te firebole! Nie wybijają, no! Ja się staram, ja próbuję wygrać, naprawdę.
<laughs> Ja też chcę. Podjeżdża nas czerwony. My nie udajemy, drodzy widzowie.
Ja się tak staram. Ja już chcę ten survival, ja już muszę odstresować.
No i nie mamy łóżka.
No nie na łóżko! Nie!
Zabij go. Dobra. No kurczę, zabij go.
Czemu? Ja pier...
Nie mogę. Dobra, oni go zabiją. Zostało dwóch czerwonych.
Ej, wygraliśmy! A nie.
Nie, jeszcze czerwoni.
<laughs> Wygraliśmy. No umrzyjcie, umrzyjcie, nie żyjcie, to nie wiem. Nie stawiajcie oporu, o. No bijaj mnie!
Czekaj, mam 9 emeraldów, wygram to.
Czemu? Czemu? Czemu tak się stało?
O, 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 o.
Co jest nie tak?
Nie zbagowali się w bloku. Koksa nie chcę robić.
Ty też umarłeś! Jak teraz się nie uda, nie wiem.
Już wiem, co zrobili w tym nowym sezonie Bedwars. Zrobili, że są trudne.
Dodali lepszych graczy.
Dodali, że są trudne.
Lepszych NPC-ów zrobili.
Nie, nie.
Ej, bo zginąłem! Szybko broń łóżka. <laughs> No zgiń. Dobra, chodź.
Patrz, jaka strefa, widziałeś to? Wracam do siebie, patrz.
No. Co jest? Ej, tu jest ilu...
Patrz, patrz, nagrywaj to, patrz, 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 rozwalam ich.
Co jest? Czekaj, coś tu jest. <laughs>
Co to było? Rakieta!
Rakieta wskoczyła. Dobra, zaskakujemy na 3, 4.
Dawaj. Zabił mnie!
Jak cię zabił? Jak cię zabił?
<laughs> Nie mam pojęcia! On jest nade mną już! Skąd?
Co?
On jest nad... Jak? Ja.
Ale przecież on jest Steve'a, bo oni powinni być słabi.
Halo, ty nie masz premium, chłopie, opanuj się! <laughs> Spadł.
Dobra.
Brakło mi bloków. Nie wiem, już miałem bloki.
Oni mają być słabi, co oni robią? To jakiś świąteczny cud. Czekaj. Może im rozwala. Fuck! Kiedyś by to przed update'em by to zadziałało. Teraz był update i nie zadziałało.
To było dobre.
Zaraz nas ktoś podjedzie od środka z TNT i będzie po robocie.
Dobra!
Czekaj, ja się wkopuję po cichu.
Dawaj, że ich po prostu. Zaś mnie zabili!
Cicho, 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 cicho.
O, cicho jestem, cicho. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, udało się.
Dobra, teraz tylko ich zabić.
Nie spadłem. Nie, mi się wydaje, że ja zbyt agresywnie gram. Wiesz?
Może.
Trzeba zmienić taktykę, patrz.
Trzeba z duchem świąt, powoli i przyjaźnie.
Powoli. Może bez spinrinta w ogóle, dobra.
Kurwa jeba.
Patrz, patrz, Luka!
Czekaj, ja też wyjdę i też tak będę go blokował. Żeby się przestraszył się.
<laughs>
Wypuszuję go mega.
Było dobrze.
A! Zbejtowałem go! Zginął! Ale jestem zajebisty. O!
Co to jest?
Co to miało być? Kto? Kurwa się ośmielił mojego łóżka dotknąć.
Nie, idziemy do białych.
No.
Mam silverfisha w ręce.
Zostałem jeden na jeden z nim. O kurczę. Wszystko zależy, czy w końcu się tam uda wygrać.
No. Je.
Czekaj, zrobię baita na tego, na awka. Widzisz? Patrz, i on tu podchodzi powoli.
No widzę, widzę właśnie. Poleciał!
Uciekam!
Dawaj, wymianę zrobiliście.
Patrz, patrz na to!
Dawaj, dawaj. Ja pier...
<gasps> Krótkie te wyspy jakieś.
Co jest? Wiesz, że kokscraft ma swój własny kanał na YouTube?
Tak i co tam niby dodają?
Uwaga, zobaczymy. Jak grać na czas PvP? Ukryłem skarb w diamentowej wiosce na anarchii. Dałem mu właściciela na kokscraft. Dał Tomkowi 69 właściciela na kokscraft. Czaisz?
I co się stało?
Nie wiem, no. I zobacz, co się stało, no musisz zobaczyć.
Aha. To też takie zróbmy.
Co kurwa? Dałem różę właściciela w party, zobaczysz.
<laughs> Dałem róża Minecraft Premium. Ucieszył się. <laughs>
No.
Ej, wygrywamy, patrz.
Ty no. On nawet nie wie, co się dzieje, patrz, już się podaje.
O, chcę zdjęcie, chcę zdjęcie.
<laughs> On chce skina, skina.
<laughs> Chcę zdjęcie.
On jest fanem. No, skina chce.
Fanem jest, znalazł.
Skina. Aha.
Kurwa.
Wolę się zabić.
Chopie, zmiotło go z planszy, jak nas zobaczył. Chcę zdjęcie, <laughs> chcę zdjęcie.
Więc widzowie, nie bójcie się podejść. Zrobić sobie skina, widzicie. My jesteśmy chętni. O, czerwoni wyglądają na dobrych. Ale ich rozkurwimy teraz.
Ja żeśmy zrobili.
Nie, nie, nie. Zabiliśmy ich.
Tak?
No nie żyją obaj.
To raczej nie ja.
Jak nie zgina, głupio.
Żyjesz, Kamil?
Nie, bo mój fireball zniknął.
Marta mnie zabiła.
Zrobić petycję.
Marta. Marta, dziewczyny nie grają w gry.
To jest ten. To jest oszust.
To za <laughs> oszust.
Bo dziewczyny nie grają.
On się podszywa pod Martę. Przecież on tu jest, stoi pod tobą.
I tak zrobiłem sobie. On stracił łóżko! Oni stracili łóżko! I teraz ta Marta w cudzysłowie.
Właśnie widzę.
Tak. Odpadł.
Odpadł.
Bo to smurf jest jak nic.
To nie Marta. To nie Marta.
Nie.
Tak. To Smurf.
My żyjemy w przekonaniu, że dziewczyny nie grają w grę. Bo taka jest prawda.
Tak, nie grają.
Widziałeś kiedyś dziewczynę jak gra w gry? Widzu? Nie, nie widziałeś. No to kurwa, zamknij mordę. Nie ma.
Madzia mnie zabiła!
<laughs> No, Madzia. Na pewno.
Po pieronie! Zabiłem go.
Ej, bo będzie u nas pazia.
To?
No, różowe.
Ale jest jeden. Ty debilu!
Kurwa, zginąłem.
Zobaczysz, ja zaraz na luty jakiś trafię i też się wywalę.
Uwięziłem 200 graczy na Bedwars. O kurwa, 200?
Idę.
Przecież tyle to ludzi. Tak! Wygraliśmy!
Wygram! Wygraliśmy! Hurra!
Majcie jest na trybu, no popytałeś.
Wreszcie wygraliśmy w Bedwars. No wiem, wiem, jesteśmy zajebiści. Dobra, to koniec. Jeżeli nie macie co robić święta, to możecie obejrzeć nasze filmy. Tu, tu. Jeżeli je obejrzeliście już, to możecie je obejrzeć jeszcze raz. W sumie, co macie innego do roboty. I tu możecie zasubskrybować. No. No możecie, no, dobra.